Chciałbym zacząć od fragmentu z pierwszego listu do Koryntian, rozdział 12 i wiersz 3. Czytam z Biblii Gdańskiej. Przetoż oznajmuję wam, iż nikt przez Ducha Bożego mówiąc nie rzecze Jezusa być przekleństwem i nikt nie może nazwać Jezusa Panem tylko przez Ducha Świętego. Chciałem się skupić na drugiej części tego wersetu, czyli że nikt nie może nazwać Jezusa Panem tylko przez Ducha Świętego. Ja kiedyś przez długi czas zastanawiałem się, co to tak naprawdę oznacza, dlatego że wielu ludzi nazywa Jezusa swoim Panem, mówi do Pana Jezusa Panie. Pan Jezus kiedyś zadał takie pytanie, dlaczego mówicie do mnie Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię. Powiem taki przykład, że ja kiedyś, jak nawróciłem się już jakiś czas temu, byłem w pewnym miejscu z jednym też z takich braci wierzących i rozmawialiśmy z takim człowiekiem, który uważał siebie za człowieka wierzącego. I ten właśnie mój brat, on tak pomyślał i właśnie według tego wersetu chciał go wypróbować i mówi tak, to skoro jesteś wierzący i masz Ducha Świętego, tak sobie myślał, to mówi, to nazwij, to powiedz, że Pan Jezus jest twoim Panem. No i on bez żadnego problemu powiedział, Jezus jest Panem. I to mi tak dało do myślenia, bo zastanawiałem się zawsze, no o co w tym chodzi? No, jaki jest sens tej wypowiedzi, że nikt nie może nazwać Jezusa Panem tylko w Duchu Świętym, a tyle ludzi wokół nazywa Jezusa Panem, którzy z Duchem Świętym nie mają nic wspólnego. Uważam, że jest bardzo dobry sposób na poznawanie rzeczy, czy na poznawanie prawdy, że bardzo dobrym sposobem jest to, żeby człowiek po prostu, który szuka prawdy, modlił się, czytał Biblię, modlił się. Wierzę, że każdemu szczeremu Pan Bóg odpowie. W takim sposób też ja postępowałem, modliłem się. Trwało to dosyć długi czas, ale w końcu kiedyś otrzymałem światło i chcę się podzielić tym wersetem, tym miejscem z Biblii, przez które Pan Bóg mi pokazał, cóż to znaczy. I tu chciałem się przenieść teraz do pierwszej księgi Kronik, do rozdziału 12 i od wiersza 16.
I czytamy tak. Przyszli także niektórzy z synów Beniamina i z Judy do miejsca obronnego do Dawida. I wyszedł Dawid przeciwko nim, a odpowiadając, rzekł im: Jeśliście spokojnie przyszli do mnie, abyście mnie ratowali, serce też moje złączy się z wami. Ale jeśliście przyszli, abyście mnie wydali nieprzyjaciołom moim, choć nie masz nieprawości przy mnie, niech w to wejrzy Bóg ojców naszych, a niech sądzi. Tedy duch przyoblekł Amazjasza, przedniejszego między hetmanami, i rzekł: Twoimiśmy, o Dawidzie, a z tobą przestajemy, synu Isajego. Pokój, pokój tobie i pokój pomocnikom twoim, gdyż ci pomaga Bóg twój. A tak przyjął ich Dawid i postanowił ich hetmanami wojska. I to jest ten fragment, którym dla mnie Pan Bóg odpowiedział na moje pytanie, które miałem w sercu, co to znaczy nazwać Jezusa Panem. Zobaczmy tutaj, że w tym miejscu jest napisane, że przyszli niektórzy z synów Beniamina i z Judy do Dawida, do miejsca obronnego. Ja jak patrzę na ten fragment, to widzę, że oni po prostu przyszli, sami przyszli. Tam tak jakby nie było, to nie jest tak, że Duch Święty przyoblekł ich i oni przyszli, tylko oni po prostu przyszli. Ale jak <clears throat> miało dojść do tego wyznania, jak Dawid się ich pytał, czy przyszliście, w jakim celu, czy spokojnie przyszliście do mnie, nie, żeby być ze mną, to wtedy w tym momencie dopiero widzimy, że tutaj Duch przyoblekł Amazjasza. To jest dla mnie takie bardzo wymowne w tym miejscu, że wtedy Duch przyoblekł Amazjasza i w tym miejscu co on powiedział, Twoimiśmy, o Dawidzie, Twoimi jesteśmy, do Ciebie należymy. To jest to wyznanie, do którego potrzeba Ducha Świętego. Jeśli w tym miejscu tutaj Dawid obrazuje nam Pana Jezusa, a Amazjasz na przykład mnie, i wtedy jak Duch Święty zstępuje na mnie, to jestem w stanie uczynić Pana Jezusa swoim Panem. W tym sensie, że Twoimi jesteśmy, Twoim jestem, czyli do Ciebie należę, jestem Twoją własnością, Ty możesz mną rozporządzać. Moje życie należy do Ciebie, moje plany, moja przyszłość, wszystko, co jest związane z moim życiem, należy do Ciebie. Ja już nie jestem, mnie już nie ma, tak? Ja już nie żyję. I do tego potrzebujemy Ducha Świętego, bo widać, że jest bardzo dużo ludzi, którzy chodzą do zborów, mówią, że Pan Jezus jest ich Panem, ale oni żyją swoim własnym życiem. Nie ma w tym życiu Ducha Świętego, nie szukają ci ludzie woli Bożej, nie szukają tego, żeby w ich życiu działo się to, co Pan Bóg zaplanował. I to jest smutne.
Bo tak jak tutaj do samego takiego przyjścia do Pana Jezusa widać, nie ma tutaj, tak jakby w tym fragmencie nie widzimy tego, że tutaj Duch Święty odgrywał rolę, ale Duch Święty odgrywał rolę w tym, że oni powiedzieli, czy on powiedział, że jesteśmy Twoimi, o Dawidzie, z Tobą przestajemy. I druga rzecz jeszcze, to co tutaj zostało powiedziane, pokój. Pokój Tobie i pokój pomocnikom Twoim. To też jest właśnie pod wpływem tego Ducha Świętego, który przyoblekł Amazjasza, zostało wypowiedziane. Pokój Tobie i pokój pomocnikom Twoim. I to jest też to dzieło Ducha Bożego w człowieku, który sprawia, że człowiek nie ma do Boga pretensji, nie obwinia go, mówi pokój Tobie, pokój. Nie staje się przeciwnikiem Bożym bez względu na wszystko. I pokój pomocnikom Twoim, czyli stosunek, ja bym to tak wprost powiedział, do współwyznawców, tak, do współbraci i sióstr. Pokój. Nie jest wojowniczym. Nie? Co Pan Jezus powiedział, że po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie, a w innych miejscach Pan Jezus napominał, że zachowujcie pokój między sobą. Tym się chciałem tak podzielić. Może dla niektórych ludzi jest to bardzo proste, co to oznacza. Dla mnie to takie proste nie było. Ja potrzebowałem takiej właśnie tego typu odpowiedzi, jaką się teraz dzielę, że to jest to dzieło Ducha Bożego w człowieku, jak Duch Boży zstępuje. To nie tak, że w dzisiejszych czasach są takie popularne te ruchy różnego rodzaju charyzmatyczne, że Duch Święty to power, że to są tylko znaki i cuda. Nie, największym dziełem Ducha Świętego uważam jest to, że właśnie tak jak w tym fragmencie, chociaż nie neguję cudów, nie neguję działania, ale to nadprzyrodzone działanie Ducha Bożego jest właśnie w tym, że człowiek może powiedzieć Panu Jezusowi: Twoim jestem, rób ze mną co chcesz, chcesz mnie posłać tam, tam mnie poślij, chcesz zrobić w moim życiu to, zrób to, Twoim jestem, do Ciebie należę. Tego naprawdę człowiek sam z siebie nie potrafi. Powiedzieć do Pana Jezusa, Panie, Panie, to potrafią wszyscy, to może powiedzieć każdy, ale nazwać Jezusa Panem w tym sensie i w takim kontekście, do tego jest potrzebny Duch Święty. Dziękuję.